Hejka, dzisiaj mamy zdrapeczki za 17 zł. 500 przez 365 dni, ekstra pensja, kasa w sejfie, kopalnia diamentów i słonik w kapeluszu. I zaczynamy sobie słonikiem. Drapak, gdzie jest drapak? Gdzie jest drapak? Jest drapak. Jestem. Dobrze. No to zaczynamy. Szukamy słonika. Owieczka, wiewióreczka, sowa i koza. Taki ładny słonik, a taki puściutki. No, no nic. Teraz mamy kopalnię diamentów. To mnie ostatnio zaskoczyła ta zdrapka. Podkowa, monety, zegarek, pierścień, cukierek, naszyjnik i worek. No, też mnie zaskoczyła, bo jest pusta. Puściutka. No nic. Ostatnio dała tyle kasy, że uch. Teraz mamy kasę w sejfie. Tutaj szukamy napisu kasa. Nie. O, jest kasa! Jest! Jest! Yeah! Yeah, baby. Może jeszcze? Dać mi kasę. Dawać kasę mi. Lubię kasę. Dawać kasę mi. Jedna kasa. To nie tu. <laughs> 500. 500. 5 zł. 500. Bardzo dobrze. Piąteczka. Ekstra pensja teraz. Ekstra pensja i wygrywające to. 35, 11, 9, 9, 4 i szukamy. 17 nie mamy, 12 nie mamy, 9 nie mamy. 26 nie mamy. 29 nie mamy. 22 nie mamy. Ekstra pensja nie mamy. 08 nie mamy. 27 nie mamy. 7 nie mamy. Co jest? S, S. Coś. Nie wiem. To jest S? Coś tu się pomyliło? Nie. 4 nie mamy. A, 9 jest. 5 zł, ale się zawiesiłam. No. Czyli ja mogę nawet przegapić zdrapki, które mają dwa rzędy. Ja pierdzielę. Ze mną jest źle. Dobra. 300, 500 przez 365 dni. 3, 16, 1, 9 i 24. A mamy 28, 7, 4, 11, 15, 24. O, jest 24, czat. 8, 365 dni, 25 i 33. Wygraną mamy 10 zł, ale fajnie. Ha! To już ostatnia była zdrapka. I na wydanych 17 zł. Jakie 17? 18. 18 zł mamy 5, 10, 20 zł, czyli na plusie trójeczka. Super, super. Pa! No za.